tutaj 20 lat pracuję, to chyba to jest to moja druga konferencja prasowa. Z tej takiej doświadczenia mam. Natomiast no powód jest w sumie no jeden. Powód jest taki, że od, od dłuższego czasu trwają jakieś rozmowy Trener się wypowiadał na temat hali, że nie chce grać, że możliwe, że nie będzie grał w strałgarnie, tylko w świeciu, że apelował o różne sprawy. No ale najważniejsze co się stało, no to ukazał się artykuł w Dzienniku Bałtyckim w poniedziałek pod tytułem cała pomoc miasta pójdzie na opłaty. I niestety w części tej, która dotyczy, dotyczyła Hali, informacje podane w gazecie były całkowicie niep nieprawdziwe. W związku z tym yy, no, muszę wydać oświadczenie, które jednoznacznie yy, określi, i, yy, jakie są fakty, bo tego się tylko mogę trzymać. I treść takiego oświadczenia Państwu dam. Żeby, że tak powiem, była jednoznaczna sprawa związana z, z treścią. Natomiast przytoczę treść tego oświadczenia w związku z artykułem, który ukazał się w poniedziałek 24 czwartego lutego cała pomoc miasta później na opłaty, w którym ukazały się nieprawdziwe informacje w trzeciej dotyczącej wynajmu hali ośrodka sportu i rekreacji na rzecz SKS Sportowa ESA. Zmuszony jestem ustosunkować się do treści w nim zawartych. Tytuł artykułu sugeruje, że ewentualna, ewentualnie przyznana w wyniku konkursu na promocję kwota 300 tysięcy z miasta zostanie przekazana przez SKS Sportowa ESA do ośrodka za wynajem hali sportowej. Świadczy o tym zapis przytaczam. Kłopot w tym, że Ośrodek Sportu Rekazji, czyli Spółka Miejska, podniósł stawki. I dalej niestety miliłby się ktoś, myśląc, że te pieniądze rzeczywiście zasilą klubową kasę, trafiają one bowiem do Osiru za wynajem hali. Zawarte wyżej wymienione treści są całkowicie nieprawdziwe. I w tym miejscu przytoczę fakty. W sezonie 2012-13 SKS Sportowa SA uregulowała należność za Halen wobec Osiru w wysokości 168 365 zł brutto, czyli to był poprzedni sezon. W tym 84 850 za okres od sierpnia do końca grudnia, czyli pierwszą część sezonu oraz 83 000 brutto za okres od 1 stycznia do końca sezonu. We wrześniu 2013 roku, czyli przed tym sezonem podpisaliśmy z SKS Sportowa SA umowę ryczałtową na wynajem hali do końca grudnia za kwotę 60 tysięcy złotych brutto to jest o 24 850 zł mniej niż w poprzednim sezonie. Ostatnia propozycja z 10 lutego, podpisania umowy ryczałtowej na okres od 1 stycznia do końca sezonu, z mojej strony wyniosła 60 tysięcy brutto, to jest o 23 515 mniej niż za analogiczny okres poprzedniego sezonu. Mimo deklaracji zarządu SKS Sportowa SA o udzieleniu w tej sprawie niezwłocznie odpowiedzi. Do dnia dzisiejszego jej nie uzyskałem. SKS Sportowa SA chce pozyskać z tyłu tytułu ewentualnie wygranego przetargu na promocję, tak jak podaje gazeta, kwotę 300 tys. zł. Ośrodek Sportu i Rekreacji proponuje za wynajem hali kwotę 60 tysięcy zł. Obie te sprawy nie mają ze sobą nic wspólnego. Komu więc i czemu ma służyć powielanie płomieniowych konfirmacji? Na pewno nie służy ona nas tałgarskiej która osobiście jest mi bardzo bliska. To tyle, jeżeli chodzi o treść oświadczenia. Sytuacja może jeszcze dodam od strony, bo trwa y, powiedzmy jakaś korespondencja między ośrodkiem a sportową. Y, po tej propozycji, która, y, którą złożyłem 10 lutego, otrzymałem i innej treści pismo. Że SKS Sportowa SA w związku z wypowiedzeniem umowy za halę, której nie ma żadnej umowy, chce zawrzeć umowę, ale nie mogę ze spółką zawrzeć umowy, ponieważ nie chcą tej umowy podpisać. Przynajmniej na dzień dzisiejszy dostałem taką, że w związku z wypowiedzeniem umowy, jak powiedziałem, nie ma umowy, że proszą o za. za o, wynajem Hali tylko i wyłącznie na mecze za kwotę 1000 zł za każdy mecz. Na co odpowiedziałem, że zgodnie z cennikami, które mi obowiązują, sobie ja nie mogę takiej zgody wyrazić. I to jest ostatnie pismo, które było do mnie. Ja w miesiącu lutym na początku. Zwracając się z kolejną prośbą o podpisanie umowy zwróciłem się z tym, że jeżeli nie będzie podpisana umowa do końca, do końca lutego, to niestety z dniem końca lutego zaprzestajemy dalszą współpracę. No ponieważ ja nie mogę bezumownie, bezumownie no dawać obiektu. Jednocześnie uprzedziłem, że w przypadku braku podpisania umowy, no będę obciążał za ten okres zgodnie z obowiązującymi cennikami, które są nadanymi odpowiednim zarządzeniem przez Prezydenta Miasta. I tak to wygląda na dzisiaj. Co się wydarzy do 1 marca, czy w ogóle do marca, do następnego meczu, nie mam pojęcia. Ja jestem chyba ostatnio, jedną z ostatnich osób, które, którym by nie zależało na tym, zależały, nie zależałoby na tym, żeby tutaj koszykówka nie grała. tym bardziej, że 12 lat temu ta, ta hala była budowana przede wszystkim pod kątem koszykówki. I nie wyobrażam sobie takiej innej sytuacji, natomiast prosiłbym, żeby raz na zawsze zrozumiano jedną rzecz. Ja jestem zakładem budżetowym i moim obowiązkiem jako dyrektora zakładu budżetowego jest wypracowanie własnych dochodów co najmniej na poziomie wysokości dotacji. Dotacja do całego ośrodka jest w wysokości miliona siedemset na rok 2014. Około miliona siedemset Czyli ja muszę wypracować kwotę miliona siedemset co najmniej na potrzeby funkcjonowania zakładu budżetowego. I ja nie mam prawa w żaden sposób y, zwolnić, czy oddać halę y, za darmo, czy za symboliczną złotówkę, y, czy w jakikolwiek inny sposób. I tak jest w każdych spółkach prawa handlowego w spółkach ZOO, w zakładach budżetowych. Jednostki budżetowe mogą się kierować innymi zasadami, jeżeli jest taka wola właściciela, czyli w przypadku jednostek budżetowych szkół tego typu instytucji, jeżeli wolą właściciela byłoby y, zmiana y, czegoś takiego, to oczywiście może, można byłoby inaczej wynajmować obiekt, natomiast nie w przypadku zakładu budżetowego. Natomiast no pff, y, jeszcze raz powtórzę, że y, całkowita ta dyskusja wokół hali, wywoływanie jej ale jeszcze tym bardziej, powielanie nieprawdziwych informacji no, jest <grymne> dla mnie osobiście bardzo bolesne, <grymne> no, ale przede wszystkim nieuczciwe, bo to jest najgorsze w tym wszystkim. No nie, ja nie ukrywam, że liczę, że liczę na to, że dojdzie w końcu do porozumienia w tej sprawie, że ale, ale <grymne> no, nie wydaje się na tych zasadach. Na, na których to się aktualnie odbywa. Od koniec roku zwróciłem się do prezesa o to, abyśmy podpisali umowę. No i no poczekajmy na to, aż będzie wiadomo, takie było ten, no, jaką kwotę ewentualnie już uzyskamy z promocji i tak dalej. Też. Jako, że nie było odzewu, bo chciałem, zwróciłem się pisemnie. Do, zresztą, ja tutaj wszystkie dokumenty mam w tej sprawie. Wróciliśmy się pisemnie o podpisanie umowy i zaproponowałem w tym piśmie kwotę 80 tysięcy za wynajem obiektu. Na co uzyskałem odpowiedź, że nie zapłacą 80 tysięcy, ale proponują kwotę 10 000, 40 tysięcy. Takiej umowy nie mogę podpisać, bo ona jest już nie, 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 absolutnie niezgodna, byłaby ze scenem prawnym. Jeżeli chodzi o to, i spotkaliśmy się 10, 10 lutego, tak jak wspomniałem, na którym to spotkaniu zaproponowałem kwotę, tą, która była za pierwszą część sezonu, czyli kwotę 60 tysięcy złotych. I liczyłem na szybką odpowiedź, zresztą tak się z tego chorował zarząd. No, tej odpowiedzi do dzisiejszego dnia nie ma, natomiast wkazała no, się informacja prasowa, całkowicie, że tak powiem, nieprawdziwa, i, i stąd. Do tego się już ustosunkowuje. Cały, cały czas pytam, czy jesteście skłonni podpisać umowę, no ale co mi po rozmowach, skoro mowa była, co mi po rozmowach ja, ja uzyskałem? Ja musiałem zacząć pisać, ponieważ no z rozmów i, i, z nic, i z tego nic nie wynikło. ja pamiętam, że odpowiadam, jestem powołany tutaj po to przez prezydenta jako dyrektora zakładu, żeby dbać o ten majątek. Ja zatrudniam blisko 40 ludzi i przecież ja muszę dbać też o ich wynagrodzenia i płynność finansową, która generalnie rzecz biorąc nie jest prosta. Tym bardziej, że spółka jako taka zalega mi jeszcze z finansami z poprzedniego roku, przeterminowanymi. Nie? I to jest tak, no a no, na dzień dzisiejszy jest to kwota blisko 40 tysięcy.